Jak ustawiać cenniki dostaw. To czasami spędza sen z powiek niektórym z Was, więc pomyślałem, że troszkę tutaj można też na ten temat się zaczepić. Jeżeli ogółem teraz zrobimy, powiedzmy, wyjątek od reguły, więc jeżeli do tego w tym momencie pojawią się jakieś pytania, to bardzo proszę, żebyście pisali na czacie, ale tylko do tego, tak? Więc jeżeli coś by było niejasne, to wtedy to omówimy od razu w locie, że tak powiem. Jeżeli też chodzi, słuchajcie, o ustawienia cennika dostaw i w ogóle o Smart, to już jakiś czas temu przygotowaliśmy taki materiał dla Was, nazwaliśmy go Smart bez tajemnic i on jest dostępny na forum u nas tutaj, na forum, można sobie tam to przejrzeć i tam jest bardzo naprawdę szczegółowo opisane, jak to ustawiać pod kątem Smarta, jak generować etykiety, tego typu rzeczy. Odrobinę tam kilka rzeczy się zmieniło w ostatnim czasie, więc jeszcze nie zaktualizowaliśmy w 100%, <coughs> ponieważ na przykład, <clears throat> przepraszam, nie wiem, czy widzieliście, ale DPD na przykład zmieniło etykiety, że część danych jest zakrytych. Zobaczymy, czy to przejdzie na dłuższą metę, czy też nie. Wiecie, kwestia RODO i tak dalej, to ogółem jest trochę problematyczne jak dla mnie, moim zdaniem, tak osobiście, ponieważ wiem, że niektórzy kurierzy po prostu, właśnie, no InPost też, właśnie DPD i InPost też rzeczywiście, że jakby są zmiany w tych etykietach, moim zdaniem to bardziej przyniesie problemu niż korzyści, ale zobaczymy, co życie pokaże pod tym kątem, więc się wtedy okaże. Więc jeżeli chodzi o kwestię ustawień cenników dostaw, słuchajcie moi drodzy, to w zależności od tego, jakby w kilku kierunkach tutaj można pójść pod tym kątem. Więc jeśli chodzi o ustawienie cenników dostaw, to przede wszystkim w zależności od tego, jaki jest dostawca, ilu tych jest dostawców i jakie mamy formy dostawy. Ogółem domyślnie jakby zakładam, że każdy chciałby mieć pakiet Smarta, czyli de facto musi być przygotowane DPD, InPost, tak, musi być po prostu te też paczki Allegro One mogą też się pojawiać, niektóre jakby hurtownie też jakby akceptują to wszystko, tak samo mogą się pojawiać dodatkowe elementy. Wiem, że na przykład Poczta Polska ma coraz większe problemy, jeżeli chodzi o dostarczalność, to jest taka ciekawostka, bo na przykład kiedyś mówiłem, z takiej logistyki korzystałem, to oni w ogóle się wycofali ze współpracy z Pocztą Polską. Nie wiem do końca, z czego to wynika, być może z tego, że może słabo płacą kurierom, albo po prostu mają słabą infrastrukturę, albo temu, że po prostu im więcej pojawia się punktów odbioru, tym bardziej są wypierane te tradycyjne metody, właśnie bo te automaty pocztowe chyba nie do końca się przyjęły z tego, co słyszałem, bo też tak samo Allegro wprowadziło swoje i tak to mniej więcej działa. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o same jakby ustawienia cenników dostaw, to zwróćmy uwagę na to, że w momencie, kiedy podpinasz jakąś hurtownię, to de facto masz różnego rodzaju gabaryty produktowe. No i tutaj się z tym zgodzimy wszyscy. Więc na samym początku to, co warto wyfiltrować, to to, co na pewno nie mieści się do paczkomatu, czyli po prostu jest tylko do wysyłki kurierskiej. I tutaj jakby jest sprawa załatwiona, to jest łatwe.
Później trzeba jakby ustawić dla pozostałych produktów, bo to jakby to jest zasada takiej eliminacji. Tak jakby staram się na różne sposoby to opowiadać jakby w tym materiale, który mamy nagrany na forum Smart Bestseller, jeszcze w inny sposób o tym jest powiedziane, bo chodzi mi o to, że do każdego docierają jakby inne treści. I chodzi mi o to, że to jest zasada eliminacji, że wszystkie produkty wyfiltrowane, które na pewno się nie mieszczą do paczkomatu, wiemy, że na pewno się zmieszczą do kuriera, chociaż czasami zdarzają się też produkty, które się nie mieszczą do kuriera, czyli są ponad gabaryt, czyli na przykład ważą ponad 31,5 kg, albo no po prostu ta masa gabarytowa jest zbyt duża, przekracza to wszystko, jeżeli chodzi na przykład o DPD. Wtedy na przykład mamy sobie w ogóle odrębną kategorię cennika dostawy pod kątem pół palety albo palety. To jakby jest inna para kaloszy, ale nastawmy się na to, że jakby większość hurtowni, większość produktów się mieści do paczkomatu i do paczki kurierskiej. No i w momencie, kiedy mamy temat związany <clears throat> z, tutaj zaraz Urszula odpowiem na Twoje pytanie. W momencie, kiedy mamy odgraniczone już sobie to, że na pewno są przesyłki, które się mieszczą tylko do przesyłki kurierskiej, wtedy zostają nam te, które mieszczą się i do przesyłki kurierskiej, i do paczkomatu. Bo w momencie, kiedy się mieszczą do paczkomatu, mieszczą się również do kuriera. Tak, w ten sposób. I trzecia rzecz, produkty, które są graniczne, bo na przykład powiem Wam o takim temacie, że mieliśmy kiedyś w sprzedaży, to chyba nawet, nie pamiętam nawet, czy to było w dropie, czy to już było na stanie. Mieliśmy takie chodziki dla dzieci, takie trochę większe, gabarytowe i w zależności od tego, jak to było spakowane, z jakiej hurtowni przychodziło, to wtedy albo się mieściło do paczkomatu, albo się nie mieściło do paczkomatu. Problem był taki, że jak ktoś chciał zwrócić i spakował to po swojemu, to pamiętam, że kilka takich sytuacji się zdarzyło. Spakował to po swojemu, to nie mieściło się w ogóle do paczkomatu, ponieważ ten wymiar był graniczny. Tam chyba chodziło o wysokość, tam chyba do 38 cm była wysokość, czy do, chyba tak, chyba 38 cm, czy 19 w prześwicie jest najwięcej, jeżeli chodzi o kwestię paczkomatu. I wtedy na przykład taką grupę produktów warto sobie odfiltrować i wtedy po prostu zrobić taki competition, zastanowić się, czy on na pewno się zmieści do paczkomatu, czy też nie, i wtedy po prostu ustawić to jednak na kuriera w ten sposób. Są też hurtownie, słuchajcie, są dostawcy, którzy od razu jakby na swojej stronie, na stronie głównej pokazują, które produkty się nie mieszczą do paczkomatu i to jest bardzo, bardzo wygodne. Widziałem, że chyba w Kecji, w Ikonce chyba takie rzeczy były, to było od razu, że produkty za duże na paczkomat, a na przykład jest hurtownia Mega Smyk, gdzie oni na przykład od razu piszą, jakie są wymiary konkretnych kartonów, dzięki temu to jest jakby posortowane dużo lepiej. I w momencie, kiedy mamy sobie to odfiltrowane, możemy to ustawić, ale słuchajcie, bardzo ważna rzecz, trzeba ustawić dla każdego cennika jakąś część wspólną. Dlaczego? Bo w momencie, i co mam na myśli część wspólną? Ogółem mamy sobie coś takiego jak Allegro Kurier DPD, Allegro Paczkomaty i tak dalej, ale są jeszcze na przykład, nie wiem, dostawa własna albo coś takiego. Warto ustawić dla każdej z tych form dostawę własną na przykład na kwotę 100 zł albo 200 zł, coś, czego na pewno nikt nie wybierze, ponieważ ogółem w momencie, kiedy pojawia się tak zwany wielopak, czyli jeżeli ktoś zamówi dwa albo trzy przedmioty, to często system Allegro wtedy naliczył to w taki sposób, że przesyłka kosztowała 0 zł i była informacja, koszty dostawy będą ustalone indywidualnie, ponieważ to się nie pokrywało ze sobą. Bo chodzi też o kwestię tego, że to, co ja polecam, już kilka razy się na to naciąłem niestety, że kilka sztuk produktów w jednej przesyłce. Ogółem zauważyłem, że większość klientów zamawia po jednej sztuce danego produktu, więc ogółem i można w Smarcie wygenerować do paczkomatu 4 etykiety, więc jakby już nie robimy czegoś takiego, że zgadujemy, ile się może zmieścić do kartonu albo w jednej przesyłce, czyli po prostu jedna przesyłka to jest jedna sztuka i tego się po prostu trzymamy. Ogółem było to czasami problematyczne, że czasami trzeba było dogenerować jakąś kolejną etykietę, a to tam kosztowało dodatkowe złotówki, więc po co tak naprawdę takie rzeczy robić? Dopiero jak zobaczysz, że dochodzi do takiej sytuacji nagminnej, chociaż ogółem moim zdaniem nie dojdzie, że jest czegoś zamówione więcej, jest zamówione czegoś więcej i jest przekroczony ten gabaryt, wtedy warto się nad tym zastanowić, jeżeli coś jest naprawdę małe albo coś. Ogółem warto pomyśleć nad tym momencie, w tym momencie nad tym, że za chwilę pojawią się Mikołajki i mogą się pojawiać takie zamówienia prezentowe, wiecie, tam nazwijmy to do 25 zł, tak to nazwijmy, ale w ilości powiedzmy 25-30 sztuk. I wtedy jak ktoś zamówi 30 sztuk, no to po prostu te koszty dostawy będą niebotyczne, ale zwykle wtedy ja zauważyłem, klienci składają po kilka zamówień, po prostu na przykład po 4, kiedy jeszcze się mieszczą jakby w tej cenie smarta, żeby po prostu nie dopłacać, lub też zdarza się tak, że albo dzwonią na telefon, albo piszą bezpośrednio maila, żeby zamówić poza Allegro i takie rzeczy też się dzieją i to jest ogółem jakby zdarza się jakby w tym okresie, więc to jest właśnie pod tym kątem. Więc część wspólną mamy omówioną, dlaczego warto to po prostu mieć, żeby się nie pojawiał ten dodatkowy koszt związany z tym, żeby dodatkowo to obliczać oraz kwestia związana ze zwrotami, z reklamacjami. Dla każdej hurtowni ogółem warto dodać, jeżeli hurtownia przyjmuje zwroty i reklamacje do siebie bezpośrednio, to warto wtedy ująć to w taki sposób, żeby od razu dla każdej hurtowni dać osobny adres do zwrotów, ale konkretnie z jakimś dopiskiem, z jakimś numerem na przykład, bo jeżeli na przykład, wiecie, na główny adres firmy Ustawicie adres zwrotów, to ta firma, ta hurtownia nie dojdzie do tego, że to jest od waszego klienta, a tym bardziej, że to jest od was jakby wysłane, w sensie w waszym imieniu, więc ja się z hurtowniami na przykład umówiłem tak, że jest jakaś sygnatura, na przykład 01 albo ABC, albo ABX, albo po prostu KMX, albo coś takiego, więc różne elementy po prostu jakby się pojawiały w tym adresie, dzięki temu można to lepiej zidentyfikować. Tutaj widziałem właśnie kwestia tego, że już porozmawialiście sobie na czacie, Urszula się właśnie pytała o kwestię tych dodatkowych płatności i reklamacji. Słuchajcie, ogółem tak, jak najbardziej my też reklamacje składamy cały czas do DPD. Średnio składamy ją raz na 2 tygodnie albo raz w miesiącu. Za jedną chyba już dostaliśmy zwrot, muszę dopytać w zespole, ale kwestia jest tego typu, że samo DPD czy samo Allegro nie wie, dlaczego tak się dzieje, w sensie dlaczego to jest naliczane, bo to w sumie DPD z jednej strony nalicza, ale poprzez Allegro, więc to jest w ten sposób, że wszystko jest prawidłowo zrobione, a opłata jest i tak naliczona. Temat jest ogółem nagminny, słuchajcie, jeżeli się temat rozwiąże, to na pewno dam Wam znać, ale też widziałem i na grupach facebookowych ogółem na ten temat niestety huczy, gdzieś jest jakiś błąd systemu, tak? I to już trwa no, kilka miesięcy, niestety, to trwa chyba od lipca czy od sierpnia, można powiedzieć, więc jak coś się rozwiąże, to na pewno dam Wam znać, ale ogółem reklamacje po prostu składajcie na te dodatkowe rzeczy i tyle, bo nie widzę w tym momencie innego rozwiązania, ponieważ to nie jest naliczona opłata zgodnie z tym, co powinna być.
Jeśli podoba Ci się ten materiał, kliknij like pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, abyś mógł być poinformowany o kolejnych naszych materiałach wideo i udostępnij ten film swoim znajomym.